Serwus YouTube, dzień dobry wszystkim, bardzo gorąco, bardzo serdecznie, ja jestem Milki, to kolejny odcinek do mojego kanale z Mlecznej Krainy. Słuchajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale z, no w sumie drugim, słuchajcie, w drugim odcinku z Minecraft na modach, także witam. I oczywiście wstępie koniecznie łapkujcie, subskrybujcie i macie na to czas, dopóki, słuchajcie, nie wstanę, także koniecznie łapkujcie, koniecznie subskrybujcie w tym momencie, ponieważ dzisiaj idziemy na wyprawę, słuchajcie, musimy się rozejrzeć po terenie i tak dalej, co i tak. I ogólnie to przed chwilą już byłam rozejrzeć się po terenie, tylko że przez przypadek tego nie nagrałam. E, ale dobra, słuchajcie, jakby trudno się mówi, trudno się mówi, no przeszłam i zobaczę, zdobyłam bardzo dużo rzeczy, troszeczkę tutaj żelaza też nakopałam, e, także no w sumie to macie z głowy nudniejsze, że tak powiem, rzecz, także no, no spoko, nie? E, ale tak, co ja chciałam zrobić, słuchajcie, ja musiała to jeszcze poczekać, jak zabiorę sobie to żelazo, tu mam jeszcze więcej żelaza i jakby przygotujemy się lepiej na tą wyprawę niż wcześniej byłam przygotowana, więc zabierzemy sobie tutaj, zrobimy wiaderko, dlatego że to jest akurat mega istotne. Zabierzemy sobie drugie to, bo to nam się już kończy, musimy sobie zrobić jeszcze kill off, okej. I myślę, że... What the fuck, jak to się szybko tak przepaliło? Nie wiem, co to, to nie, nie wiem jak to działa. Ale zajebiście, zajebiście. Nie no, super, dobra, słuchajcie, jestem w domu, no. Tak to można żyć, słuchajcie. Czemu mam tu jakieś Strange Dreams? What? Dobra, nie wiem co to jest, jakby kiedyś miałam tą, e, nie aplikację, kurde, nie wiem dlaczego ja mówię cały czas aplikację. Kiedyś miałam tą modyfikację, ale jakby nie do końca pamiętam, o co chodziło z tym, ale tak, zróbmy sobie, słuchajcie, w takim razie teraz oczywiście pełne wyposażenie, bo no przyda nam się, słuchajcie, jakieś takie rzeczy, wiecie, normalne rzeczy. E, mamy tutaj wszystkie jakby, my mamy, już mamy wszystko, jak mi się wydaje, jakby jest ok, zabierzę sobie troszeczkę może drewna na wszelki wypadek. E, no i cobblestone do budowania się, ok. I jeszcze, słuchajcie, zabierzmy te rybki, które są tutaj. E, a z reszty, słuchajcie, tego drewna zróbmy sobie pochodnie. Super, dobra. Mamy pochodnie, to dajemy tutaj, to dajemy tutaj, to dajemy tutaj i słuchajcie, lecimy oczywiście na przygodę. I ogólnie tak, na tym wcześniejszym odcinku, który mi się nagrał, byłam w tamtym kierunku, e, więc słuchajcie, teraz dla odmiany pójdziemy sobie po prostu w prawą stronę, tylko że kurde, tam mnie troszeczkę przeraża, tam jest dżungla. Mm, I tam no byliśmy już, kurde, no nie wiem za bardzo w jakie strony pójść, bo nie chcę mi się po tej dżungli jakby chodzić za bardzo, wiecie o co chodzi, co nie? Dobra, zabierzemy sobie stąd wodę, bo to się oczywiście przyda, jakby woda się zawsze przydaje do jakiegoś spadania i tak dalej. Wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi. Także to sobie zabieramy. Yy, I co? I ogólnie rzecz biorąc, to po prostu lecimy sobie w tamtym kierunku. No i tyle w temacie. I ogólnie to bardzo dziękuję wam za sto tysięcy obserwujących na TikToku. Ja dzisiaj prawdopodobnie, jak wy to już oglądacie, to jakby możliwe, że jestem już w trakcie tutaj działania coś z moimi włosami, także może jutro albo pojutrze będzie odcinek, ale jeszcze do końca nie wiem, dlatego że jakby zastanawiam się, czy robić to na własną rękę, że tak powiem, i sama sobie te włosy przefarbować, e, albo użyć jakiejś tam monetki czy coś. Eee, czy też y, iść do fryzjera normalnie, żeby jakby fryzjer mi to po prostu zrobił tak, wiecie, totalna profeska i mieć piękne włosy, słuchajcie, i jakby nie bać się o to, że coś mi się psuje i będę miała, nie wiem, rude włosy. Em, także nie wiem w sumie do końca, jak to zrobić, więc możecie w sumie dawać znać w komentarzach, co myślicie o tym wszystkim, bo no ja nie wiem, słuchajcie, ja nie wiem, nie wiem, mogą zrobić te włosy, jakby strasznie się boję po prostu, że mi to nie wyjdzie, jak to sama zrobię. I widzę, że tutaj znowu jest ta skrzynka jakby, ale ja tam nie chcę mi się walczyć z tym gościem, dlatego że po prostu...
No nie opłaca się to, według mnie to się nie opłaca, jakby on tam daje nam jakieś takie dziwne rzeczy, także imo bez sensu, więc no. Yy, I tak, lecimy sobie teraz może tam dalej. Tam widzę, że jest, słuchajcie, coś, coś tam się nam pojawia, okej, są jakieś dwie rzeczy. Także lecimy oczywiście. Jestem tego bardzo ciekawa, ale mam nadzieję, że oczywiście jakoś damy radę, słuchajcie, dobra. Zobaczymy, myślę, że myślę, że damy radę i że sobie poradzimy. Tu jest też trzcina, także ja tą trzcinę bym sobie chciała yy, zabrać po prostu. O my god, my mamy takie coś? No way! Joho! Ja nie mogę, ja nie mogę, jakie to jest zarąbiste. Nie, no ja jestem po prostu w domu, dobra. Mamy stringi, to sobie zabierzemy marchewki też, no i takie coś też sobie możemy zabrać i tyle. Jo, tu jest jakaś wieża magów, tam sobie musimy też skoczyć, dobra. E, Okej, mamy tutaj znowu jakieś kości, mamy siodło, to to się akurat przyda, i mięska nie bierzemy, to jest bez sensu i tak, siema. Dobra, zabierzemy sobie tę czaszkę, jakby ta czaszka może się zawsze nam przydać, nie wiem, dla, do ozdoby. I tutaj chyba mamy, słuchajcie, Battle Tower tak zwane, tak mi się wydaje, że to jest to. I tam jest mocno, że tak powiem. Ta, ta, to jest to, co to jest? Dobra, tu jest strasznie dużo rzeczy, ja nawet nie wiem za bardzo od czego mam zacząć. Czy wy to słyszycie? Czy to tylko ja to słyszę? Okej, trochę przerażające, trochę przerażające, nie powiem, że nie. Co to jest? Mos... Nie, co to jest? Marble. Okej, to kojarzę ten marble, jakby nazwę samą. E, nie wiem, gdzie mam iść najpierw, kurde, to jest te rzeczy. Dobra, najpierw pójdziemy do tego dużego, jakby to jest mega w sumie ciekawe, tylko czekajcie, musimy sobie coś zjeść, dlatego że kurde, już nie mam tutaj jedzenia, także słuchajcie, szybko ogarniamy. Wow, dobra, okej, udało się. E, I tak, co to jest, słuchajcie, co to jest za miejsce, jakby troszeczkę mnie to ciekawi, trochę bardzo. I to będzie chyba, o ja wiem co to jest, ja wiem co to jest, ja wiem co to jest, tam będą jakieś tunele. Dobra, słuchajcie, tutaj musimy sobie to zaznaczyć w takim razie. Czekajcie, to było jak na J, okej. I waypoints, nowy, dziwne coś, tak to sobie zaznaczymy. E, I słuchajcie, będziemy wiedzieć, że tutaj mamy wrócić po prostu. I tyle, dobra. E, siema owca, dobra, więc tak, idziemy sobie teraz na górę i idziemy słuchajcie w tamtym kierunku, jakby w tam stronę tych normalnych, że tak powiem, rzeczy, także słuchajcie, szybka akcja, lecimy, dobra, jesteśmy już na górze. I tutaj były jakieś dwa domki, czekajcie, tam jest jeden, także pójdziemy sobie do tego domku. E, I tam są, tam są jakby na dole są w tych domkach, bo już byłam przed chwilą w tym domku, jakby przed tym jak zaczęłam nagrywać odcinek. Em, jest spawner i tam jest zombie, właśnie, słuchajcie, właśnie, właśnie, właśnie o tym mówię, okej. I teraz sobie tutaj ładnie, dobra, pięknie. I tak, tutaj mamy strasznie dużo rzeczy, jakby ja niestety nie ogarniam tego wszystkiego, jakby nie, nie, nie mam pojęcia, do czego to wszystko służy, także możecie oczywiście pisać, jeżeli wiecie. Także serio, śmiało piszcie, bo jakby no ja po prostu się nie znam na tym, ja nie mam pojęcia, co to są za rzeczy. E, także piszcie, bo i tak na pewno, słuchajcie, tu jest dużo modyfikacji takich, których nigdy pewnie nie użyjemy, jakby ja jestem tego świadoma, ale po prostu no jakby nie opłaca, no jakby ja nie jestem zainteresowana wszystkimi modyfikacjami, ale też się tak na wszystkim nie znam i nie mogłam wszystkiego wyrzucić, wiecie o co chodzi, także no mam nadzieję, że zrozumiecie to.
Dobra, jazda dalej. O, to nie było zombiego dla porównania. Okej, i mamy tutaj na przykład takie coś, Summon, Summoning Pendulum. Nie wiem, to jest jakiś spellbook. Mamy strasznie dużo tych spellbooków. Ja myślę, że to się w ogóle nie opłaca już nam brać. Bo nie wiem, czy to wszystko to jest to samo, czy co, ale okej, dobra, bierzemy, po prostu bierzemy. Tu są też właśnie jest ten mod z, mm, jakby z, mag z magią. I tego akurat w ogóle nie ogarniam. Także no, nie wiem, czy to jest właśnie jeden z tych, y, jedna z modyfikacji, ten, ta wieża i to jest wszystko jakby jedno, czy nie, ale jakby nie mam pojęcia, serio. Dobra, co to jest? No nie wiem, o co chodzi, ale okej, bierzemy oczywiście ten. Zapomniałam, że ma to na wodę, kurde. Dobra, no to tak, słuchajcie. Yy, tu mamy tą wieżę, także, także, także. Musimy tutaj oczywiście przyjść. Who lives here? Co to jest za achievement? Nie mam pojęcia. Na wszelki wypadek zabiorę sobie. Hello, wizard! Za spellbook dostanę Magic Crystal. Za to dostaję Wand Condenser Upgrade. A za to dostanę Spellbook z Lightning Bolt. A potem za takie coś mogę dostać Wand of Healing? Powiem wam, że spoko to jest. Okej, nie wiem, o co w tym chodzi. Absolutnie nie wiem. Eee, I ten. Dobra, to tak. Okej, nie wiem w sumie, czy to nam się przyda. Nie mam, kurde, złota przy sobie, chłopie. Jak mam to, jak mam ci to ogarnąć? Jak mam zabrać złoto? No kurde, no a ja bym chciała takie coś dostać. Hmm, no dobra, no dobra, nieważne co ci, nieważne, jakby dobrze wiedzieć, że tutaj takie coś jest. Jak coś, to ten, yy, to ja tutaj kiedyś przyjdę znowu i czekajcie, ja sobie tutaj znowu zaznaczę, słuchajcie, w waypointach. Yy, jak to się zaznaczyło na J? Co to jest za dziwny dźwięk? Chyba nie wiem. Yy, magik. Magik. Dobra, słuchajcie, tak pięknie na, nie wiem, na, na niebiesko, niech będzie. Yy, Okej, i wiemy, że tu jest, słuchajcie, po prostu magik, także mamy zaznaczone i w razie czego tutaj sobie wrócimy, jak będziemy chcieli coś tam zrobić. No i tyle, okej, dobra, słuchajcie, myślę, że no tutaj pozwiedzaliśmy ten teren. I raczej to jeszcze, co to jest? Okej, tam muszę jeszcze pójść, ja tu muszę zobaczyć, co to tam jest ciekawego. A to są po prostu jakieś, kurde, takie, wiecie... O kurde, to nie jest jakieś, jakieś zwykłe ten. Dobra, nie mam pojęcia dlatego, co to jest, ale słuchajcie, idziemy tam, lecimy tam, no jak nic po prostu. Czy to jest jakieś miasto Inków starożytne na przykład? Czajcie, jakby tutaj coś takiego było? Ja nie mogę, to by było coś pięknego, naprawdę. O, co to, to tam, nie wiem, okej, ale ten. Co to są? Jaka wielka, what the fuck? Co to jest? Ja nie mogę. Dobra, nie idziemy tam. Bo ja z tym przegram, no co to jest? No bez przesady, słuchajcie. Ja nie mogę, a to co jest, to jest chyba droga ta wieża, ale co to są te jakby kółka takie? Okej, chłopowi trochę tutaj coś przeszło przez ten, przez wieżę.
Nie wiem, co to jest, nie wiem, o co chodzi z tym. Ja to mam rozkopać? No nie chcę się tego rozkopywać, nie będę tego rozkopywać jak jakiś debil. Ale kurde, powiem wam, że... Nie wiem, nie wiem, co to jest. O! Ja nie chcę z tym walczyć! Słyszycie ten dźwięk tego? Dobra, ja to omijam szerokim łukiem. <gasps> Są te płonące kwiatki, dobra, trzeba uważać. Eee, nie wiem, co to jest, słuchajcie, jeżeli wiecie, co to jest, to piszecie. Uuu. Uuu. Dobra, zbieramy takie coś, słuchajcie, to wygląda bardzo fajnie. Dobra, i tam jest w ogóle jakaś płonąca wieża, to też tam, słuchajcie, sobie po, po, polecimy, dobra. E, jazda, słuchajcie, z tematem. Dobra, to fajny taki odcinek, myślę, w sensie taki, wiecie, typowo odkrywczy, tam też coś jest, ja nie mogę, za dużo rzeczy, nie wiem. Aaaa! Aaaa! O, nie, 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 proszę zostać. What the fuck, jak się wystraszyłam, kurde, nie, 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 nie. Przepraszam, jak przepraszam, że ja tak krzyczę. Okej, zabiliśmy to. Jak myślałam, że to jest ta duża. Ja się tak wystraszyłam, w sensie ja takiego zawału dostałam, bo już myślałam, że umrzemy, co nie? O, dobra, to było straszne powiedzenie, ale co to jest? Czy tutaj może, mogę sobie wejść, czy coś? Ja nie mogę, jakie to są dźwięki dziwne. Dobra, tam nic nie ma, słuchajcie, myślałam, że tutaj coś będzie, ale nic nie ma. Uff, dobra, muszę się ochłonąć, bo jakby to było straszne, strasznie się wystraszyłam tej, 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 tego worma, tego dead worm. Bo kurde, myślałam, że umrzemy, czy coś takiego już, bo myślałam, że to jest ta duża. Mam nadzieję, że to nie jest złe i nas nie zabije to coś, co lata, ten koń latający. I tutaj jeszcze właśnie widziałam jakiś domek, także... I jaki tam jest zamek! Chyba. Nie wiem, co tam jest, ale... A nie, to są ten. <laughs> To są bambusy, a nie zamek. Dobra, never mind, słuchajcie, never mind. Uuu, ale fajne, dobra, to chcę zabrać sobie. Tylko że nie mamy miejsca oczywiście w ekwipunku, tak sobie wywalimy. I mamy łóżko i możemy się w sumie tutaj przespać. Nie wiem, co to jest, ale okej, to sobie zabiorę zamiast tego. I tutaj coś jest? Nie. I tyle naprawdę, ale w sumie całkiem fajnie. Dobra, wiecie co? Prześpimy się tutaj. Myślę, że to jest dobry pomysł, dlatego że kurde, w razie czego jakby nie zostaniemy zabici ani nic i lepiej jakby w dzień się poruszać niż w nocy. Mm, I tak, jakby ja tam serio... Nie, no to jest zamek! Dobrze widziałam! No i proszę, to jest jakaś wioska chyba taka dosyć, dosyć potężna. Okej, dobra. E, fajnie, że coś takiego odkryliśmy. Oczywiście zaraz polecimy i zobaczymy, co tam ciekawego jest. Jest tutaj dużo rzeczy, jakby fajnie, że tutaj są te wioski wszystkie. No nie, tu jest tylko piąta, to coś. Strasznie mnie to irytuje, jakby jest kurde najgorsze tutaj, najgorsza modyfikacja. Okej, dobra, zapomniałam, że mamy ten zarąbisty, słuchajcie, co coś do chodzenia po lodzie. Dobra, okej, super. Aaa, no ja cię kręcę, co to jest? Czemu tego jest tak dużo i czemu to jest takie wielkie? Dobra, never mind, słuchajcie, mam nadzieję, że jakoś to przeżyjemy. Okej, siema villager. Okej, tu jest dużo villagerów, oni mają jakieś fajne oferty? No niezbyt, słuchajcie, niezbyt, jakby dosyć kiepskie. Szczerze powiedziawszy. Ej, nie mamy wody, dobra, mamy to, to zwykłe wiaderko, ale jakby to nie jest nam po-, potrzebne. Także bierzemy sobie po prostu na razie ten, książeczki, bo książki akurat się nam przydadzą do enchantingu. A enchanting jest tutaj bardzo ważny.
E, I tak, idziemy do kowala. Może tutaj kowal coś będzie miał ciekawego dla nas. Okej. Yo! Dobra, to akurat się opłaca nam wziąć, tylko że kurde, nie wiem, co mam wyrzucić. Wywalę to. Ej, nie to. E, dlatego, że to już jest tak na wykończeniu, złotą tą i to sobie zabierzemy. Ej, i to chciałam zabrać, ale zamiast, dobra, te trzy żelaza zostawimy sobie, jakby te trzy żelaza nam nie robią żadnej różnicy. I tutaj widzę, że mamy jakiś chyba kościół. Okej. Okay. O, dobra, ja to muszę zabrać, słuchajcie, to muszę, to akurat muszę zabrać, bo to się akurat przyda. Dobra, to zostawię to. Nie wiem, co to jest, ale jakby powiedzmy, że to się nie przyda. Okej, tutaj mamy jakiś chyba kościół. O co chodzi? Tu jest jakaś, jakiś, jakiś, jakiś ten, jakiś mechanizm? Chyba nie, dobra, to jest po prostu chyba jakaś świeczka, ja to zniszczyłam, dobra, sorry, to był przypadek, myślałam, no po prostu myślałam, że to jest jakiś mechanizm. Ale tutaj na sto procent jest jakiś mechanizm. <gasps> Yo, mamy enchanting table! Jo, widzowie, no po prostu my nie musimy nic zrobić. No, bierzemy to. Oczywiście, że to bierzemy. I czy tutaj coś, to coś daje nam? Czekajcie, zniszczymy to. I, spra- i to, i sprawdzimy, czy tutaj coś jest. Jakiś mechanizm znowu. No to znowu nic nie ma. Dobra, słuchajcie, nieważne, nieważne, dobra. Fajnie, bardzo fajny kościół, podoba mi się, troszeczkę go ograbiliśmy, ale jakby no tak, czasami musi być, okej. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie, ale spoko. E, I tak, czy coś jest ciekawego? Chyba nie, tutaj też chyba nic nie mają ciekawego, ale co ten gościu ma? Jednego emeralda za... Nie no, no papier akurat nam się wydaje mi się, że przyda do tego, do robienia ksią... enchantu, także na razie go nie będę używać. A ty, gościu, co masz mi do zaoferowania? Za Rotten Flesha masz emeralda, to spoko w sumie, ale reszta nie. Dobra, słuchajcie, nie będziemy tutaj nic robić. <gasps> Craftingowy golem, what the fuck w ogóle, nie wiem, ja nie wiem, o co chodzi w ogóle z tym wszystkim tutaj, ale spoko. Fajnie, że takie coś istnieje. Dobrze wiedzieć, dobra, słuchajcie, mamy sikierkę, jakby sikierkę szczerze to bym zabrała, bo jakby to są takie... Dobra, to zabierzemy zamiast, zamiast tego. Musimy, słuchajcie, zrobić sobie jakiś plecak. Mam nadzieję, że jest tutaj taka możliwość, bo akurat plecak byłby tutaj mega przydatny. Dobra, ym, oni chyba są dobrzy i nas nie będą bić, oni są całkiem mili, także spoko i przyjaźni na szczęście. Dobra, tu mamy jakąś skrzynkę i mamy łuk, ale łuku nie potrzebujemy. No i reszta jakby to jest jedzenie, także już walić to po prostu. Dobra, to sobie pozbieramy. Tam są kolorowe owce. E, tu jest jeszcze ze słomy golem i w ogóle książkowy golem. Nie no, spoko opcja. Tutaj byliśmy, nie, tutaj nas nie było, to jest dosyć fajne miejsce. Dobra, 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 zaraz sobie zobaczymy, co jest ciekawego. No, lecimy do góry, są w ogóle pistony, można byłoby je zabrać, ale słuchajcie, je zostawię. To będzie ostatni domek, który zwiedzimy. Okej, mamy, słuchajcie, książki, także zbieramy. Mamy strasznie dużo książek, słuchajcie, dzięki temu, że tutaj chodzimy sobie po tych, tych. Zarąbiście, dobra, słuchajcie, tutaj nie ma nic, tutaj są tylko te i tutaj mamy na samej górze skrzyneczkę i w której mamy yo! Ale super! Dobra, mamy dosyć dużo strzał, nie wiem, co mam wyrzucić. Dobra, słuchajcie, wyrzucimy sobie ten. No ja muszę, słuchajcie, zabrać sobie te strzały, kurde, nie wiem, co mam wyrzucić, nie mam pojęcia, dobra, to powiedzmy, że jest nieważne, jakby te strzały to jest, obrona jest mega ważna i istotna.
Okej, powiedzmy, że to nam jest też nieprzydatne i cała reszta, dobra, słuchajcie, walić całą resztę. Dobra, słuchajcie, i tak, myślę, że no ten odcinek i tak mega długi, bo piętnaście minut. E, więcej zrobimy w następnych odcinkach, więc chyba w następnym odcinku po prostu wrócimy do domu i tak dalej. E, a ja myślę, że w tym momencie po prostu kończymy. Bardzo wam dziękuję za to, że byliście ze mną do końca. Widzimy się już do godziny osiemnastej trzydzieści oraz o piętnastej trzydzieści, tak jak zawsze, słuchajcie, na moim drugim kanale Milky Plus, także wbijajcie. E, no i co, słuchajcie, życzę wam miłego dzionka, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, widzimy się później. Papatki.